Już same wejście do Sorriso było bardzo przyjemne, poczułam się bardzo ekskluzywnie. Obawiałam się bardzo przede wszystkim bólu, jednak komputerowe znieczulenie zrobiło dobrą robotę. Reakcja na mój nowy uśmiech w moim najbliższym otoczeniu była niesamowita. Właściwie nie było osoby, która by tego nie zauważyła. Nawet teraz, kiedy już upłynęło sporo czasu od momentu, kiedy jestem z tym nowym uśmiechem, to nadal sprawia on mi radość i codziennie zjednuje nowych ludzi.
Pani Małgorzata przyszła tak naprawdę na taką rutynową kontrolę, żeby zobaczyć, czy wszystko jest w porządku i od tego się zaczęła nasza wspólna przygoda. Wizyta zaczęła się od tego, że standardowo wykonaliśmy zdjęcie radiologiczne pantomograficzne, potem zaprosiłem na fotel, zrobiliśmy pełne badanie stomatologiczne, zdjęcia wewnątrzustne i zaczęliśmy wspólnie rozmawiać, jakie są potrzeby pani Małgorzaty, co by chciała zmienić, co by chciała uzyskać. Pani Małgorzata miała w sumie uzupełnione większość braków zębowych, miała mosty, pojedyncze korony i stwierdziła, że brakuje jej tego czegoś, co mogłoby zmienić charakter i uśmiech. To był moment, gdzie wykonałem skan wewnątrzustny, zdobywając dodatkowe informacje, które mogłem przekazać technikowi. Na podstawie zebranej dokumentacji został wykonany wax-up, czyli taki próbny uśmiech dla pacjentki. Na następnej wizycie przymierzyliśmy to, zrobiliśmy zdjęcia kontrolne. Pacjentka była już w tym momencie zachwycona, stwierdziła, że to jest to, czego szukała. Wcześniej nie była w stanie określić, co by chciała uzyskać. Okazało się, że to właśnie te niuanse, troszeczkę kolor, troszeczkę kształt spowodowały, że pacjentka zdecydowała się na realizację całego planu leczenia. I potem krok po kroku przeprowadzaliśmy przez wszystkie etapy. Wyszły po drodze rzeczy, których na początku pani Małgorzata w ogóle się nie spodziewała, a mianowicie, że w momencie podnoszenia zwarcia, czyli zęby robiliśmy troszeczkę dłuższe, wysmuklała twarz i pozwoliło to zmienić nie tylko same zęby, ale tak naprawdę twarz pacjentki, to jak była odbierana, a zmiany te przełożyły się ostatecznie na całą metamorfozę życia i stylu funkcjonowania, sposobu funkcjonowania. Także stała się osobą dużo pewniejszą, a przynajmniej tak o sobie twierdzi.
Bardzo duże wrażenie zrobiło na mnie to, że już na etapie diagnostyki mogłam zobaczyć, jak będzie wyglądał mój przyszły uśmiech. Rozczarowana tylko byłam tym, że ten uśmiech trwał bardzo krótko, bo atrapa została mi szybko zdjęta z zębów i zobaczyłam, jaka jest różnica między moim stanem faktycznym, a tym, co mogę mieć. Kolejne wizyty poszły szybko i bardzo sprawnie. Nie obejrzałam się, kiedy ten piękny uśmiech do mnie wrócił na stałe. Nowy uśmiech mnie nie opuszcza, bez niego nie funkcjonuję.
Jedni inwestują w tatuaże, ja zainwestowałam w uśmiech. Gdyby ktoś mi w tej chwili powiedział, że muszę się cofnąć, że jest konieczność jego pozbycia się, na pewno bym się nie pozbyła i bym się czuła pozbawiona bardzo istotnej części mojego życia. Warto również dodać, że praca ta nie ma tylko jedynie walorów estetycznych, psychologicznych, poprawa nastroju, ale również wpływa na stan zdrowia, a mianowicie na bezdech. I tutaj każdy chrapacz mógłby szukać poprawy swojego zdrowia.
Poza estetyką w trakcie leczenia i zbierania szczegółowego wywiadu uzyskałem informację o tym, że pani Małgorzata ma również problem z bezdechem i zmiana funkcjonowania i funkcji zębów, nie tylko estetyka, spowodowała, że pani Małgorzata stwierdziła, że jest znaczna poprawa przy spaniu, że jej sen jest dużo bardziej efektywny, dzięki czemu też zmieniło się funkcjonowanie na co dzień. Krótko podsumowując, najpierw była pełna diagnostyka, potem usunięcie wszystkich prac protetycznych, które były nieszczelne bądź wymagały wymiany ze względów estetycznych i przeszliśmy do finału, czyli do założenia ostatecznej pracy protetycznej. Obecnie jesteśmy po wizytach kontrolnych, pacjentka jest bardzo zadowolona z efektu i poleca nasz gabinet innym.
Naprawdę polecam gabinet pełen fachowców, którzy rozwiążą nie jeden problem stomatologiczny. I chyba nie tylko. W innych gabinetach, korzystając z innych usług, nikt nie przedstawił mi takich możliwości. Zawsze była koncentracja z tym, co przyszłaś. Z czym pani przyszła? Przyszłam z bólem zęba, trzeba go wyrwać, zaplombować i na tym się kończyło. Nikt nie pokazał mi, że kwestia pracy estetycznej może być kompleksowa i wpłynąć ogólnie na cały mój wizerunek. Dopiero tutaj w Sorriso uzyskałam taką pomoc.